Cześć! Jeśli chciałbyś się nauczyć angielskiego, ale brakuje Ci czasu, chęci i systematyczności, to zostań ze mną, obejrzyj ten odcinek. Dziś dam Ci pięć wskazówek na to, co możesz zrobić, żeby Twoja nauka sprawiała więcej przyjemności i nie była kulą u nogi. Problemy, o których dzisiaj wspomnę, dotyczą naprawdę bardzo wielu osób. Tak szybko tracimy motywację, nie wiemy, od czego zacząć się uczyć. Wyznaczamy sobie bardzo odległe cele, do których dążymy i później gdzieś się gubimy po drodze. A tak przy okazji, Pozytywna Akademia Językowa ma swój fanpage na Facebooku i jest też grupa, do której serdecznie Cię zapraszam. Linki znajdziesz niżej. Pierwszą rzeczą, o której chcę Ci dzisiaj powiedzieć, jest to, że bardzo wiele osób wyznacza sobie bardzo ogólne i ciężkie do osiągnięcia cele. Mówimy, mówimy na przykład, chcę się nauczyć angielskiego, chcę się nauczyć mówić po angielsku. Wszystko okej, to są bardzo fajne cele, ale zbyt ogólne. Pierwszą rzeczą, jaką musisz zrobić, to zawęzić te cele, wyznaczyć sobie jakiś cel taki długoterminowy, na przykład, że no chciałbym się nauczyć tego angielskiego, albo chciałbym się nauczyć mówić po angielsku. Niech to będzie Twój cel długoterminowy, na którego realizację dasz sobie ileś czasu, na przykład rok czy dwa lata, w zależności jak tego dużo czasu na naukę potrzebujesz. Natomiast wyznaczenie takiego długoterminowego celu nie jest wystarczające. Stracisz motywację, nie będziesz wiedział, czego masz się uczyć. Musisz wyznaczyć sobie takie cele krótkoterminowe, takie mniejsze. Metodą małych kroczków dojdziesz dalej. Pierwszym Twoim celem, na przykład na ten tydzień, mogłoby być e, nauczę się słów, które e, są mi potrzebne w mojej pracy, albo na przykład które, przedmiotów, które mnie otaczają. E, o nauce słówek nagrałam, nagrałam jakiś czas temu specjalny odcinek, znajdziesz go tutaj. Tam naprawdę dawałam sporo przykładów na to, jak się można tych słówek uczyć. Czyli na przykład, jeśli chcesz się uczyć mówić, niech Twoim pierwszym celem będzie na przykład nauka jakiejś grupy słów, które później będziesz ćwiczył. Kole- na przykład innym celem do zrealizowania na przykład w kolejnym tygodniu będzie na przykład zapisanie się do jakiejś grupy, w której będziesz mógł aktywnie um, używać tego języka, komentować posty na przykład na mojej grupie, tak? Ale nie tylko. Załóżmy zapisać się do jakiejś grupy konwersacyjnej i zacząć tam się aktywnie udzielać. Pokazuję Ci teraz takie przykłady. Mogą one nie mieć zastosowania akurat w Twoim przypadku, dlatego pomyśl, co jest Twoim celem takim długoterminowym, czego byś chciał się nauczyć za dłuższy czas, w dłuższym okresie czasu i jakie małe kroki musisz wykonać, żeby do tego celu dojść. To są te Twoje takie małe cele krótkoterminowe, na których realizację będziesz miał mniej czasu i one przybliżą Cię ku temu celowi długoterminowemu. Ustalanie tych celów nauki jest szalenie ważne, szalenie istotne i bardzo, bardzo Cię zachęcam do tego, szczególnie jeżeli jesteś w momencie takim, że nie wiesz, czego masz się de facto uczyć. Pomyśl, do czego Ci ten angielski jest potrzebny.
Czego chcesz się nauczyć, wyznacz sobie cele i będzie Ci po prostu łatwiej. Jeśli chodzi o ćwiczenie systematyczności, jak już masz wyznaczone swoje cele, swoje dążenia, em, musisz przeznaczyć jakąś, jakąś ilość czasu, najlepiej codziennie, e, na naukę. Niech to się staje, stanie takim Twoim rytuałem. Na przykład wyznacz sobie dwadzieścia minut, że codziennie dwadzieścia minut będziesz spędzał na nauce angielskiego. Niech to będzie taki rytuał. Na przykład, e, po skończeniu czegoś zasiadasz, otwierasz okno, robisz sobie herbatę, cokolwiek lubisz, tak? Niech to będzie, niech to się stanie takim rytuałem. E, I zaczynasz się uczyć. I niech to będzie taka nauka aktywna, w pełnym skupieniu, czyli jesteś całkowicie skoncentrowany na swoim zadaniu. Robisz przez dwadzieścia minut na przykład to, e, co sobie za-, e, co sobie wyznaczyłeś. Odłóż telefon, wyłącz powiadomienia, wycisz. Niech to będzie tylko ten czas na naukę. Jeśli po tych dwudziestu minutach tak się to wciągnie, na przykład praca nad jakimś tekstem, nad słówkami, nad, e, jakimś tekstem do słucha-, jakimś nagraniem s-, e, do słuchania, jak cię to wciągnie przez dwadzieścia minut i stwierdzisz, że w sumie to mógłbyś popracować jeszcze dwadzieścia, przedłuż sobie ten czas o kolejne dwadzieścia minut. W momencie, gdy wyznaczysz sobie taką, e, taką dyscyplinę, taką rutynę, że codziennie na przykład piętnaście dwadzieścia minut będę pracował nad czymś, stanie się to Twoim takim, e, zwyczajem, będziesz to robił codziennie, łatwiej będzie wypracować systematyczność, będziesz też widział wyniki, realne wyniki tego, co robisz, bo w połączeniu z celami, które sobie wyznaczysz, taka systematyczna nauka naprawdę przyniesie efekty. Kolejną bardzo ważną rzeczą w tym, żeby ten angielski stał się, e, taką rzeczą, która Ci towarzyszy. Niektórzy mówią tutaj o imersji językowej, o otoczeniu się językiem. Ja też o tym mówiłam w nagraniu o nauce, e, mówienia, jak się uczyć mówienia. Znajdziesz go tutaj, przydatny odcinek. Że jak, co zrobić, żeby się otoczyć tym językiem? Nie wystarczy usiąść, e, na przykład i piętnaście minut dziennie siedzieć, nad, sie-, siedzieć, e, i uczyć się tego języka. Ten język musi do Ciebie dochodzić jeszcze innymi kanałami i w inne możliwe spo-, i na inne wszelkie możliwe sposoby. A jak to możesz zrobić? Na przykład, e, chodzi o to, że w wolnym czasie, kiedy Twoje, mm, w, znaczy w wolnym czasie, kiedy robisz jakieś czynności, na przykład idziesz na spacer, biegasz, em, nie wiem, e, sprzątasz, koncentrujesz się na jakiej, na jakichś innych czynnościach, które musisz wykonać, e, załóż słuchawki, nie wiem, włącz sobie jakieś nagranie i wtedy i po prostu słuchaj. E, niech ten język do Ciebie dociera, e, na przykład poprzez słuchanie. To nic, że może nie będziesz rozumiał każdego słowa, być może coś będzie za trudne. Tutaj nie koncentrujesz się tak jak w tym pierwszym ćwiczeniu, czyli dwadzieścia minut dziennie, koncentrowałeś się na konkretnych, e, aspektach językowych, na konkretnych słówkach, uczysz się tego aktywnie. Natomiast tu, to o czym teraz mówię, to jest uczenie się dla przyjemności, osłuchiwanie się z językiem. Jest to bardzo ważne, ponieważ bardzo wielu z nas ma problem z, ze słuchaniem. Nie da się wyćwiczyć słuchania, jeśli nie będziecie słuchać, a im więcej możliwości do słuchania, tym lepiej. E, jeśli będziecie słuchali bardzo często, Będziecie się uczyli po pierwsze nowych słów, zaczniecie rozpoznawać e, więcej słów, e, przyzwyczaicie się do melodii języka, do rytmu, do intonacji. Zwrócicie uwagę na przykład na to, że te słowa się łączą ze sobą. Miałam bardzo fajny też odcinek o, o takich rzeczach, e, znajdziesz go tutaj, o, o różnych aspektach, jak, jak sprawić, żeby mowa była bardziej płynna. E, Zaczniecie zwracać na to wszystko uwagę. Konsekwentnie, im będziecie więcej słuchali po angielsku, tym więcej będziecie rozumieli. Poprawicie swoją nie tylko znajomość słówek, ale przede wszystkim, co tutaj jest najważniejsze, co jest istotą tego ćwiczenia, jest to, że będziecie lepsi, będziecie więcej rozumieli, co ktoś do Was mówi później w, w, w sytuacjach codziennych i nie tylko, tak? Także, także przy nauce systematyczności, poza taką pracą codzienną, niech angielski towarzyszy Wam w różnych innych czynnościach. Pierwsza wskazówka dotyczyła, dotyczyła wyznaczania celów. Druga wskazówka, którą Ci dałam, to pracuj systematycznie. Wyznacz sobie te dwadzieścia minut i pracuj systematycznie, na przykład z jedną książką. Nie skacz z kwiatka na kwiatek, bo wtedy Ci będzie po prostu ciężko ogarnąć to wszystko. Skoncentruj się na jakiejś jednej rzeczy. Trzecia rzecz, niech angielski Ci towarzyszy w różnych momentach, w różnych, przy innych różnych czynnościach, które wykonujesz. Czyli po, na przykład w trakcie biegania, sprzątania, no nie wiem, cokolwiek Ci przyjdzie do głowy. Czwarta rzecz, bardzo ważna, o której zapominamy w nauce języka, to to, że ta nauka musi nam sprawiać przyjemność. Bardzo wiele osób traci motywację do nauki i chęć do tego, żeby się do tego zabierać, ponieważ po pierwsze wybierają za trudne rzeczy, muszą sprawdzać co drugie słowo i tracą po prostu zapał. Te rzeczy, których się uczą, nie są w żadnym stopniu dostosowane do ich potrzeb, do ich zainteresowań, nie podobają im się i konsekwentnie ma to wpływ na tracenie motywacji. Żeby nauka była efektywna, ona musi być też efektowna dla Ciebie, czyli o co mi chodzi? Musi Ci się podobać to, co robisz, to, czego słuchasz, musi Cię interesować. Obecnie mamy tak szeroki wybór rzeczy do słuchania, do czytania, że naprawdę wystarczy pomyśleć, co Cię interesuje. Jeśli interesujesz się na przykład muzyką, słuchaj muzyki, słuchaj wywiadów z muzykami. Jeśli interesujesz się na przykład szyciem, pomyśl o tym, posłuchaj jakichś tutoriali na przykład. Jeśli interesuje Cię coś, wyszukaj materiały na ten temat. Jeśli lubisz czytać książki, pomyśl o audiobookach dostosowanych oczywiście do swojego poziomu. Nie bierz pierwszego lepszego, no bo się zniechęcisz, nie będziesz rozumiał wiele, wielu rzeczy. Po prostu uprzyjemnij sobie tę naukę. Słuchaj rzeczy, czytaj, słuchaj, czytaj wszystkiego, co Cię interesuje, co Ci sprawia radość. Mamy do wyboru podcasty, Mamy seriale, mamy em, programy różne, wywiady, mamy konferencje TED, jeżeli na przykład jesteś na, na wyższym poziomie, chociaż nie, bo niektóre, nie tylko, bo niektóre są dostosowane też do niższych poziomów. Niektóre pod, niektórzy podpowiadają, hmm, na poziomie początkującym to ty się lepiej ucz z bajek. Słuchaj bajek, słuchaj Świnki Peppy. Ja Świnkę Peppę uwielbiam <laughs> i uważam, że naprawdę akcent, który tam jest i w ogóle sposób, w jaki oni mówią, jest świetny. Więc jeśli ktoś lubi oglądać bajki na przykład ze swoim dzieckiem, bardzo proszę. Natomiast sądzę, że jeżeli walczymy tutaj już o Twoją motywację, systematyczność i chęć uczenia się, myślę, że w wielu przypadkach nauka z bajek nie sprawdzi się w przypadku osób dorosłych. No więc co wybrać? Wybierz na przykład, jeżeli znasz jakiś serial albo film, który już oglądałeś po polsku, którego fabułę znasz, spróbuj obejrzeć na przykład dany odcinek po angielsku. Może akurat to będzie dla Ciebie lepsze i będziesz wiedział dokładnie, o czym oni mówili, jaka była fabuła, będzie Ci łatwiej się rozeznać w temacie. I piąta rzecz, o której Ci muszę Ci teraz jeszcze powiedzieć, to jest to, żebyś dostosowywał poziom materiałów, rzeczy, których słuchasz, czytasz, do swojego poziomu językowego. Nie wybieraj za łatwych, no bo niczego się nowego nie nauczysz i będziesz się też zniechęcał, no bo przecież wszystko już wiesz. Nie wybieraj też za trudnych, dlatego że jeśli będziesz musiał sprawdzać na przykład na, w tekście, na jednej kartce więcej niż załóżmy, nie wiem, dziesięć piętnaście słówek, może Cię to zniechęcać. Jeżeli taką, taką, taką książkę wybrałeś i musisz sprawdzać praktycznie co któreś słowo, to znaczy, że na nią jeszcze za wcześnie. Wybierz coś łatwiejszego. Chodzi o to, żeby nie tracić chęci i zapału, a właśnie chęć i zapał bardzo często traci się wybierając niedostosowane do swojego poziomu materiały. Mogę Ci tutaj zasugerować jedną rzecz, że na przykład jeśli lubisz czytać książki, różne wydawnictwa językowe mają ta-, takie serie, które nazywają się Graded Readers. Graded Readers, czyli to są takie serie podzielone, to są adaptacje różnych książek dostosowane do różnych poziomów językowych. Więc na przykład możesz sobie wybrać jakąś książkę taką naprawdę o fajnej tematyce, która będzie dostosowana do Twojego poziomu językowego. Konsekwentnie przeczytasz to, co chcesz, to, co Cię zainteresuje, a nie zniechęcisz się, bo będzie na przykład dla Ciebie za trudne. Więc bardzo Ci to polecam. I uwaga na koniec. Jeśli już wyznaczysz sobie te cele i będziesz robił to wszystko, o, które, o tym, o czym przed chwileczką Ci powiedziałam, pamiętaj o tym, żeby się nagradzać, żeby się doceniać za to, co zrobiłeś. Jeśli wyznaczysz sobie jakiś ten cel w tygodniu, że coś zrobisz, coś osiągniesz, jeśli uda Ci się to zrobić, nagrodź się w jakiś sposób. Niech to będzie dla Ciebie przyjemne, że uczysz się. Jest to bardzo ważne, ponieważ docenianie siebie, swoich, swoich postępów, zauważenie tego, że coś już udało się osiągnąć, W, a Twój cel długoterminowy jest gdzieś tam w zasięgu wzroku, jeszcze daleko, ale idziesz i te małe kroczki są realizowane. To jest bardzo duża motywacja, to nam daje naprawdę e, niezłego kopa i siły do tego, żeby iść dalej w wyznaczonym kierunku. Mam nadzieję, że Ci dzisiaj choć trochę pomogłam i pokazałam, co możesz zrobić, by, żeby się uczyć bardziej systematycznie, od czego zacząć, e, jak wytrwać w tej swojej motywacji, jak ją zwiększać. Jeśli któraś z rad była szczególnie dla Ciebie przydatna, daj znać w komentarzu. A jeśli masz inne sposoby na to, by wzmocnić swoją motywację, em, pracować systematycznie, też napisz w komentarzu. Może inni przeczytają Twoją historię czy Twoje sposoby i będzie to dla nich inspiracja. Serdecznie zapraszam Cię do kolejnego odcinka Pozytywnej Akademii Językowej i do zobaczenia.